Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, Kaja Rostkowska. To jest pierwsza w tym tygodniu rozmowa na 96 FM. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościnią dnia jest pani profesor Dorota Szaban, socjolożka Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
O wyborach będziemy rozmawiać. Skomentujmy to, co wydarzyło się tej nocy i dzisiejszego poranka. Mamy wyniki, pokazujemy je na bieżąco na portalu wzielonej.pl. Mówimy o nich na antenie Radia Index. Na początek chcę zapytać o frekwencję. Czy pani okiem to jest zaskoczenie, czy ona jest wysoka, czy nie? Na poziomie kraju to jest 51,5%.
Przypomnijmy, że nadal mówimy o frekwencji, która wynika z przeprowadzonego przez firmę Ipsos sondażu. Ona jest w granicach takiego standardu, którego doświadczamy od kiedy mamy do czynienia z wyborami samorządowymi w Polsce. Jest nieco niższa niż ta sprzed 5 lat, ale szczerze mówiąc, tak, nawet z jakimś ogonkiem.
To było 54% ponad. Ale po drodze mieliśmy wybory parlamentarne i to była historyczna frekwencja, ponad 70% i nagle taki spadek.
Nie dziwmy się, to jest jakby wynik tego, czym są wybory samorządowe, czym one się różnią od właśnie parlamentarnych. Zapewne też zupełnie inaczej będzie w przypadku kolejnych wyborów prezydenckich, kiedy tak naprawdę dajemy głos tylko na jedną osobę, ten głos nie jest taki rozproszony, dostaniemy jedną listę, będzie to w miarę, znaczy jedną kartkę, to będzie w miarę proste.
Mhm.
Wtedy ta frekwencja też będzie dużo, dużo wyższa. Wybory samorządowe i wybory europejskie, no w Polsce niestety jeszcze tej takiej demokratycznej dojrzałości, jeśli chodzi o wielkość frekwencji, nie mają.
A z czego to wynika, że mniej obywateli idzie do urn podczas wyborów samorządowych? Bo wydawałoby się, że właśnie ten żłobek, przedszkole, droga, potrzeby dobrej przychodni i tak dalej, że przynajmniej dla seniorów czy dla młodych ludzi, no to są kluczowe rzeczy.
Myślę, że nie ma jednej recepty, że tutaj w przypadku zróżnicowanych kategorii osób różne argumenty biorą górę. Dla jednych tym powodem nie pójścia do wyborów będzie to, że ja po prostu nie mam na kogo zagłosować. Tych kandydatów jest tak wielu, oni są tak różni. Tak naprawdę te programy są przenikające się, czasem niejasne albo nieznane.
Mhm.
I to może działać na, że tak powiem, korzyść nie pójścia do wyborów. Może być też tak, że ludzie są zmęczeni tym maratonem politycznym. Zobaczmy, w bardzo krótkim czasie mamy tak wiele wyborów. W październiku, to tak naprawdę było chwilę temu.
Mhm.
Mieliśmy bardzo zacięte wybory parlamentarne, teraz wybory samorządowe. Tak na dobrą sprawę za półtora miesiąca znowu pójdziemy do urn, głosując w wyborach europejskich. Nie minie rok, będą nas czekały wybory prezydenckie i tak jakby w tym ferworze, maratonie tych różnych wyborów ta druga kwarta no nie mogła skończyć się frekwencyjnie inaczej.
To tyle o frekwencji. A teraz pytanie, czy panią coś zaskoczyło, pani profesor, dzisiaj albo no, tej nocy, jak powiedzieliśmy, bo myślę sobie o takiej no, małej sensacji, jeśli chodzi o wybory prezydenta w Zielonej Górze, a przynajmniej niespodziance, może tak to nazwijmy, ale to moja perspektywa. Pytam panią jako osobę, która pewnie z ogromnym doświadczeniem, wiadomo, ale także z takim sceptycyzmem, może dużym dystansem także patrzy na te wyniki. Jak to z pani punktu widzenia wygląda?
Ja w ogóle nie czuję się zaskoczona faktem, że będziemy mieli w Zielonej Górze drugą turę.
Mhm.
To mnie nie zaskoczyło. Zaskoczył mnie trochę niższy niż przewidywałam wynik prezydenta Kubickiego. No ale mamy jeszcze 2 tygodnie i tak naprawdę w drugiej turze wydarzyć się może wszystko. Zaskoczyły mnie też wyniki wyborów na prezydentów miast w wielu innych miastach w Polsce, tam gdzie mieliśmy tych kandydatów pewniaków, też zadziały się drugie tury w wielu przypadkach. Te osoby, które miały pewność, że będą miały reelekcję, no muszą się liczyć z tym, że przed nimi jeszcze trudne 2 tygodnie.
Wydarzyć się może wszystko, tak mówi pani profesor Dorota Szaban, socjolożka, którą dzisiaj gościmy w naszej rozmowie na 96 FM. Zostajemy w mediach społecznościowych, zostajemy w telewizji kablowej, w Index TV. Bardzo pani dziękuję za tę radiową część naszej rozmowy.
Bardzo dziękuję.
Spodziewaliśmy się wyższego wyniku, jeszcze dopytam, zostanę przy tym wątku, Janusza Kubickiego, mówiąc wprost. Myślę, że w sztabie Janusza Kubickiego panowała taka atmosfera dużego optymizmu i pewności co do tego, że no, te wybory skończą się na pierwszej turze. Okazuje się, że druga tura będzie za 2 tygodnie. Będą rywalizowali ze sobą Marcin Pabierowski z Koalicji Obywatelskiej. On ma wyższy wynik niż Janusz Kubicki. Co mogło zadecydować pani okiem o tym, że ten wynik prezydenta, który rządzi od 18 lat, może to jest to właśnie, czy inne czynniki, co zadecydowało o tym, że ten wynik to jest no, niewiele powyżej 30%?
Ja myślę, że tych czynników jest bardzo wiele i warto sobie je pokategoryzować albo pogrupować według siły ich oddziaływania. Ten długi czas, kiedy prezydent jeden pełni swój urząd, może być czynnikiem, który zniechęca do oddania głosu na taką osobę.
Zmęczenie materiału, tak mówiąc kolokwialnie?
Zmęczenie, dokładnie, takie tak, potoczne zmęczenie materiału. Nie bez znaczenia pozostaje frekwencja, nie bez znaczenia pozostaje fakt nagłaśniania różnego typu, nazwijmy to kolokwialnie, afer, czy takich niekorzystnych wydarzeń, którego głównym bohaterem ten prezydent jest. Być może też preferencje polityczne. Ja powtarzam, zresztą politologowie pewnie tutaj potwierdzą to zdanie, że w wyborach samorządowych, nawet w takich miastach jak Zielona Góra, przynależność partyjna ma trochę mniejsze znaczenie niż inne cechy kandydata, jego działania, jego program, to jak blisko jest społeczności, której prezydentem ma zostać, ale być może na fali tej, którą mamy po wyborach październikowych, ta przynależność partyjna kontrkandydata w tym wypadku też mogła mieć znaczenie.
Mhm. Czyli postawiliśmy na zwycięzców trochę w cudzysłowie. Skoro wygraliśmy w skali Polski, no to widzimy przy nazwisku Marcina Pabierowskiego Koalicję Obywatelską i to też może być ten czynnik, tak?
Tak, tak. Myślę, że w tym wypadku możemy też to tak traktować.
Mhm.
Należy też mieć na uwadze ten język polityki w trakcie kampanii. Wprawdzie ta zielonogórska kampania, szczególnie, nazwijmy to, ładne określenie dzisiaj słyszałam, nie była nachalna.
Nie była nachalna, czyli było trochę nudno, aczkolwiek pewne konflikty też się rysowały.
Tak, nie była nachalna. Tak.
To, o czym pani przed chwilą powiedziała, to stawianie też na to, co też prezydentowi się nie udało, na przykład kwestia przelepu chociażby.
Tak, ale to jest jakby standard. Tym rządzi się specyfika kampanii wyborczej. Podkreślamy z jednej strony zasługi, z drugiej strony porażki kontrkandydatów, bo ludzie z jednej strony chcą głosować na zwycięzców, z drugiej strony mają być zniechęceni tymi porażkami. Język, tak jak mówiłam, ma ogromne znaczenie. To, czy będziemy mówili o swoich kontrkandydatach dobrze, neutralnie, czy jednak ten język będzie językiem zbliżonym do hejtu, tak?
Mhm.
To ma ogromne, ogromne znaczenie i biorąc te wszystkie czynniki do kupy, no dużo przed Marcinem Pabierowskim i Januszem Kubickim do zrobienia przez kolejne 2 tygodnie.
Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, ale jeszcze słowo o kampanii, bo ona też była krótka, tak myślę, i też przypadła na ostatni weekend przypadł na Wielkanoc. I tutaj, jak rozmawiałyśmy przed wejściem antenowym, pani też mówi o takim czynniku jak pogoda chociażby, która wczoraj, to słowo było słychać wczoraj w obu sztabach. Pogoda, pogoda ładna, część osób nie wróciła po prostu przed 21 z jakichś wycieczek i to mógł być elektorat także Koalicji Obywatelskiej na przykład.
Tak, jeśli myślimy o frekwencji, pogoda tu miała na pewno duże znaczenie, ale mogła mieć znaczenie w dwóch kontekstach. Tak? Z jednej strony ludzie powyjeżdżali albo znaleźli pomysł na inne aktywności poza miastem, które uniemożliwiły udział w wyborach, ale z drugiej strony mogła właśnie zachęcać do spaceru i ten spacer do lokalu wyborczego też mógł być elementem fajnego planu dnia. Ale weźmy pod uwagę jeszcze jedno, jeśli myślimy o frekwencji, a jak mówię, frekwencja ma wpływ na wynik wyborów w każdym z tych poziomów, w których te wybory wczoraj miały miejsce, ponieważ to wybory samorządowe są jedynymi w Polsce, w których nie mamy tych popularnych karteczek, nie możemy wpisać się W łatwy sposób na listę wyborców w danym miejscu i w dużej mierze w przypadku osób przebywających za granicą, w przypadku nawet chociażby, myśląc o Zielonej Górze, w przypadku studentów to też mogło mieć ogromne znaczenie.
Mhm. Mhm. Czyli po prostu kwestie zameldowania, krótko mówiąc, i takie czynniki się przekładają na to, z czym mamy do czynienia dzisiaj.
Dokładnie tak.
Pani mówi o takim umiarkowanym zaskoczeniu, a właściwie była Pani przekonana, że ta druga tura się wydarzy. W sztabach ta atmosfera była różna. Chcę jeszcze dopytać o kwestie związane z sejmikiem, bo dzisiaj będziemy przede wszystkim pewnie rozmawiali o wyborach prezydenckich, ale oczywiście wybieraliśmy także radnych Sejmiku Lubuskiego. Na ile te wyniki dzisiaj one są już miarodajne? My mówimy o tym, że 36% zdobywa Koalicja Obywatelska, na drugim miejscu Prawo i Sprawiedliwość, Trzecia Droga wchodzi, Lewica raczej nie, bo nie dobiła do tych 9%, Konfederacja także nie. Kiedy będziemy mieli, pytam z tego punktu widzenia sondażowego, takie wyniki, które już będą tymi ostatecznymi? I o exit pollu, gdy pani była uprzejma nam dwa słowa powiedzieć.
To zacznijmy od tego, kiedy wyniki. Państwowa Komisja Wyborcza mówi, że we środę. Ja bym była skłonna poczekać do tej środy.
Mhm.
Spekulacje wcześniejsze mogą któreś ugrupowania bądź kandydatów potem postawić w niezręcznej sytuacji, więc spokojnie poczekajmy. Jeśli chodzi o sondaż Exit Poll, jest to jedno z ważniejszych badań, które jakby kształtują przez te kolejne dni dyskusję i klimat wokół wyników wyborów, ale to nadal jest sondaż, to po pierwsze, który ma założony jakiś błąd niewielki, ale jednak, a po drugie, wyniki, które są przedstawiane w mediach, one są pewnym uśrednieniem dla jakby całego kraju i w poszczególnych regionach, w poszczególnych sejmikach, no mamy ich 16, tak? Te wyniki mogą być bardzo, bardzo różne i bardzo odbiegać od tego, co pokazuje ten uśredniony sondaż.
Mhm. Czyli jeszcze właściwie możemy liczyć się z tym, że być może, bo Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska zakładała wręcz samodzielne rządzenie w sejmiku. Wczoraj duży optymizm, ale też zaskoczenie, że jednak będzie wchodziła w grę koalicja z Trzecią Drogą. No ale czekamy w takim razie do środy na te ostateczne wyniki i komentarze i samorządowców, polityków, politologów i tak dalej. Ale korzystając z okazji, że jest z nami socjolog, co jest ważniejsze dla społeczeństwa? Takie pytanie z kategorii uniwersalnych. Wybory samorządowe, właśnie wybory radnych, prezydentów miast, czy jednak te wybory parlamentarne? Bo powiedzieliśmy o tym, że mobilizują nas bardziej jednak te ogólnopolskie. Wtedy jest ten zryw.
Poczucie takiej podmiotowości i sprawczości na pewno większe, jeśli myślimy o takim uniwersalnym wyborcy, jest w przypadku tych wyborów, które mają charakter wyborów prezydenckich i parlamentarnych. Zdecydowanie to frekwencja mówi sama za siebie, tak? Zdecydowanie mniejsze znaczenie mają wybory samorządowe bez względu na poziom oddawania głosu, chociaż tak naprawdę to decyzje zapadające na tych szczeblach dotykają nas bezpośrednio i na co dzień.
A czy to jest trochę też wina tego, że te samorządowe wybory nie funkcjonują właściwie w mediach ogólnopolskich? Bo w naszych oczywiście tak, lokalnie żyjemy tymi tematami, natomiast no, w tych wiodących stacjach i komercyjnych, i publicznych właściwie wybory parlamentarne, samorządowe ożyły wczoraj tak naprawdę.
Nie, nie szłabym tą drogą. To jest kwestia tego, co się dzieje w tym bezpośrednim otoczeniu głosujących, tak? Są miasta, Zielona Góra, Gorzów, jeśli myślimy o Lubuskim, kilka innych tych większych miast miało tę kampanię outdoorową widoczną, przejeżdżając przez te miasta, mieliśmy mnóstwo billboardów, dostawaliśmy ulotki, tak? Coś się działo, chociaż było nienachalnie. Ale były miejscowości, gdzie ta kampania nie istniała, więc jeśli ona nie istnieje, to trudno się spodziewać, że ludzie gremialnie do tych wyborów pójdą, zwłaszcza że na tych listach mieliśmy tak wielu kandydatów w tak wielu okręgach, że ta mnogość wyboru i czasem nieznajomość tych nazwisk tutaj mogła być kluczem.
Mhm. Czekamy na drugą turę. Ona odbędzie się 20 kwietnia i zanim postawimy kropkę, chcę jeszcze panią zapytać, co musiałby zrobić prezydent Janusz Kubicki lub kandydat na prezydenta, no obaj są kandydatami w tym momencie, kandydat Marcin Pabierowski, żeby pokonać kontrkandydata. Czego oczekiwaliby dzisiaj ludzie trochę zmęczeni, tak jak zostało powiedziane, rządami pewnie obecnego prezydenta, ale mamy także przecież wyborców Janusza Jasińskiego, Grzegorza Maćkowiaka, Adama Chryszczyka i co z nimi? Jak to może wyglądać?
No z pewnością ci kandydaci, którzy wystartują w drugiej turze, muszą zaznaczać swoją obecność. Jeśli oni staną się chociaż przez chwilę niewidoczni, no to ich szanse będą malały. Jeśli chodzi o tę nachalność, tudzież nienachalność tych kampanii, no to nie sądzę, że coś bardzo mocno powinno się zmienić, bo może to działać jako czynnik mocno zniechęcający. Jeden i drugi kandydat przede wszystkim powinni też zadbać o to, żeby ludzi zmobilizować do pójścia do tych wyborów. Frekwencja będzie kluczem.
To taki apel profrekwencyjny na koniec. W takim razie bardzo pani dziękuję za te komentarze. Pani profesor Dorota Szaban, socjolożka, była gościem rozmowy dnia. Dziękuję pani profesor.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy jutro o 9:30 na kolejne rozmowy publicystyczne. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bardzo dziękuję. Kaja Rostkowska.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.